A teraz jesteśmy na Grunwaldzkiej sześćdziesiąt, znaczy na Góralskiej sześćdziesiąt jeden mamy dwa zręby po modernizacji przez Remdźwiga. Jedziemy. Druga winda też jest na zero. Meblówka. Oświetlenie. Teraz wołamy drugą windę. Też Zremb po modernizacji przez Remdźwiga. Dużo jest Remdźwigów na Niedźwiedniku. To praktycznie na moich filmach to wszędzie będzie Remdźwig jak coś. Znaczy Remdźwig i zręby zmodernizowane przez Remdźwiga. Dosłownie to głównie będą te windy na moim kanale dzisiaj. Już Zremb przyjechał. Już nie ma meblowego przedziału. Już bez przedziału meblowego. Aby mi się nikt nie doszedł, bo jeszcze przypał będzie. Oświetlenie. Parter.